Dobre. Bóg stworzył wszystko dobre, a szatan co zrobił? Skusił człowieka. Na czym polegał pierwszy grzech? Co tam się właściwie stało? Mąż ma być głową nad rodziny, głową rodziny, głową nad żoną. Nie ma być ogonem. Może w tych czasach niektórzy myślą, że mąż ma być ogonem, facet ma być ogonem. Tak jak kobieta zamerda ogonem, <laughs> tak on robi, nie? Tak on robi. Ale facet ma być głową, a nie ogonem, no. Facet ma być głową, a nie ogonem. I tak pierwsi ludzie, żona miała być pod autorytetem męża, nie? Słyszała słowo od męża, mąż słyszał od Boga. Było powiedziane, żeby nie zrywać pewnego owocu, tak? Żeby tam go nie zjeść. A jak sytuacja się miała? Mąż zrobił się ogonem na chwilę, posłuchał swojej żony, żona posłuchała przeciwnika zamiast Bożego Słowa,